Kongres jest przy okazji wyborów, ale przede wszystkim chcemy rozmawiać o gospodarce. Przedsiębiorcy chcą dowiedzieć się, w jaki sposób, co ich czeka po tych wyborach i pewna myśl przebija się przez cały kongres. Mowa o tym, żeby prawo było stanowione w sposób przewidywalny. Niekoniecznie jest mowa o tym, żeby ono się nie zmieniało, ale żeby się zmieniało w taki sposób, żeby partnerzy gospodarczy mogli się co najmniej wypowiedzieć. Tego czasami brakuje i nad tym warto popracować, tym bardziej, że jest to kluczowe, dlatego żebyśmy zachowali naszą konkurencyjność i w regionie, i na świecie jako członek Unii Europejskiej. Wiele w tym temacie konkurencyjności Polski dał panel, jeden z panelów plenarnych, który miał miejsce dzisiaj. Mowa była właśnie o tym, o jakości stanowienia prawa i samego stanowionego prawa. Mowa była o tym, żeby poszukiwać tych elementów polskiej gospodarki, nowych elementów konkurencyjności. Powiedziano o tym, że już jesteśmy po tym etapie, kiedy mogliśmy konkurować ceną pracy. Musimy zacząć konkurować technologiami, musimy zacząć konkurować jakością jeszcze bardziej, mimo że pan ambasador Brzeziński podkreślał jakość naszych pracowników, to musimy jeszcze postawić na ich rozwój, tak żeby całość gospodarki mogła grać pierwsze skrzypce na świecie. Praca platformowa jest olbrzymią szansą, ale jednocześnie niesie za sobą pewne zagrożenia. W Polsce, która przechodzi bardzo silne zmiany demograficzne, przyjazd nowych członków naszego społeczeństwa, a w perspektywie obywateli jest bardzo dużym wyzwaniem i właśnie praca platformowa i te platformy, które oferują tego typu pracę, stanowią szansę na to, żeby taka osoba, która do nas przyjedzie, szybko tę pracę znalazła. Trzeba znaleźć jednocześnie, poszukiwać takich rozwiązań, które będą mogły godzić interes firm, które taką pracę oferują, z interesem społecznym, to znaczy pełną integracją społeczną tych ludzi. Jesteśmy teraz na etapie wypracowywania pewnych rozwiązań na szczeblu europejskim, a za chwilę będziemy pracowali nad tym w ramach polskich rozwiązań. Musimy wypracować taki model, w którym jednocześnie będzie otwarta możliwość jak najszerszego zatrudnienia, będzie to konkurencyjne i platformy będą mogły się w Polsce rozwijać. Z drugiej strony musimy zapewnić osobom, które będą taką pracę wykonywały, na przykład podstawowe prawa, które przysługują innym zatrudnionym, na przykład prawo do zabezpieczenia społecznego, tak żeby później te osoby mogły korzystać niezależnie od tego, czy ich zatrudniającym jest platforma, czy też zatrudniającym jest tradycyjny zatrudniający. Kluczowe Czego byśmy sobie życzyli z perspektywy wyborów, to to, żeby niezależnie od wyniku wyborów zmieniały się akcenty, a nie fundamenty. Czyli pierwsza rada, jeżeli miałoby dojść do kontynuacji, czy też do zmiany władzy, to to, żeby kolejne ruchy, w szczególności te związane z regulacjami, były wykonywane mniej gwałtownie. Po drugie, warto, skoro już ten model oparty na konkurowaniu ceną siły roboczej się wyczerpał, to warto pomyśleć, żeby właśnie przejrzeć nasze zobowiązania, obciążenia składkowe, obciążenia podatkowe i już je ustawić tak, jak jest w nowoczesnych gospodarkach, żebyśmy mieli jak najmniej osób narażonych na wykluczenie społeczne. I trzecią radą, jaką można sobie życzyć, to to, żebyśmy też patrzyli na to, co się dzieje poza Polską. Czasami nasze regulacje, nasz spór z perspektywy rozwoju biznesu, dla którego już nasz rynek, nie powiem, że staje się za ciasny, bo jesteśmy szóstą gospodarką w Unii Europejskiej, ale jeżeli chcemy budować dobrobyt, a później się nim dzielić w ramach społeczeństwa, to my musimy przekraczać granice, a wobec tego dyskusja polityczna również te granice musi przekraczać. Musimy stawiać i rozwiązywać dylematy, które są ważne nie tylko na naszym podwórku rodzimym, ale też w skali co najmniej europejskiej.